Rzepka. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jedrna i krzepka. Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę. Dziadek nie boże, Ciągnie i ciągnie. Wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię. Ja złapię rzepkę. Ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą. Ciągnął i ciągnął, i ciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za szepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyciepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał, bo ci się stęka aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyciepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, ciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka, mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za szepkę. Oj, Przydał się ktoś na przeczypkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągnął i ciągnął, ciągnąć nie mogą. Na, na kurkę czyhał kotek w ukryciu, Zaszczykał mruczek. Pomóż nam kiciu! Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, no przydałby się ktoś na przyczepkę, pocą się, sapią, stękają z rogo. ciągną i ciągną, ciągnąć nie mogą. Więc woła kicia kurkę z podwórka, wnet ła, usłuszna kurka. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za szepkę, oj. Ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają surowo. Ciągną, ciągną, ciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska, śnieżyną gąską. Krzyknęła kurka! Chodź no tu gąsko! Gąska za kurkę, kurka za kinię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, zapią, stękają srogo. Ciągną i ciągnął, ciągnąć nie mogą. Leciał wysoko, bocian długo nos, frun się tu boczku. Do nas na pomoc! Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, czytałby się ktoś na przyczepkę? Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, ciągnąć nie mogą. Sk skakała drogą zielona żabka, złapała boczka, rzadka to gra, Żabka za boczka, boczek za gąskie, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mnuczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za szepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawrzeli, tak się na Deli, że nagle trzepka, trach, wyciągnęli, aż wstyd, powiedz co było. Dalej wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boczka, boczek na żabkę, Żółtka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.